Witam serdecznie w programie Ekstraklasa Podcast. Ekstraklasa nie gra, gdyż jest przerwa reprezentacyjna, ale to nic. My dzisiaj sobie porozmawiamy o drużynach, które w tym sezonie będą walczyły o tak zwany spadek, czyli takie, które będą walczyły o pozostanie w P K O Bank Polski Ekstraklasie na przyszły sezon. Wiadomo, jest to bardzo istotne, dlatego że pieniądze z Kanał Plus są niebagatelnie wyższe niż te, które można zarobić grając na drugim poziomie rozgrywkowym w Polsce, czyli w pierwszej lidze. Więc już może, żeby zbędnie tutaj tego programu nie przedłużać, zacznijmy sobie omawianie i myślę, że tutaj takim punktem, który sobie postawimy jako taki stan zagrożenia, który tutaj będziemy określać, jest to te trzydzieści punktów, które według mnie jeszcze po prostu utrzymania w Ekstraklasie nie dają. Więc pierwszą drużyną, od której sobie zaczniemy, jest Warta Poznań. Warta Poznań Dawida Szulczka, która po przejęciu sterów przez niego radzi sobie bardzo dobrze, zdobywa w tej rundzie naprawdę bardzo dużo punktów i wydaje się na dzień dzisiejszy, że się utrzyma. Tutaj też ważną rolę odgrywają liderzy tej drużyny, czyli tacy piłkarze jak Adam Zrelak, który jest najlepszym strzelcem, jest też reprezentant Finlandii Robert Iwanow, którzy dają sobie radę i myślę, że dzięki takim postaciom Warcie będzie dużo łatwiej utrzymać się w lidze. Te transfery to też jest majstersztyk wykonany przez już byłego dyrektora sportowego Warty. Udało mu się sprowadzić takich graczy jak Vieira z Rakowa Częstochowa. Udało mu się też sprowadzić Castaniedę z Szeryfa Tyraspol, który też przez te pół roku, które ma i te ostatnie mecze kilka bramek dla Warty dołoży, więc wydaje się, że mimo tych trzydziestu punktów, które ma jeszcze kilka drużyn, to wydaje się, że na dzień dzisiejszy Warta Poznań jest w najlepszym położeniu ku temu, by się utrzymać, tak jak mówię, argumenty, dobrzy piłkarze też doświadczeni, tacy jak Łukasz Trałka, dobry młody trener Dawid Szulczek i myślę, że tutaj dużych problemów z pozostaniem w P K O Bank Polski Ekstraklasie być nie powinno. Następną ekipą, o której powinniśmy sobie porozmawiać, jest wrocławski Śląsk. Śląsk, który niedawno przejął Piotr Tworek po Jacku Magierze. Jacku Magierze, który, który zostawił Śląsk w bardzo słabym położeniu, z bardzo długą passą bez wygranego meczu. Trwało to naprawdę bardzo długo. Już nawet prezydent miasta po debiucie, co prawda, Piotra Tworka apelował, jak to było napisane w twicie, do klubowego managementu, by wprowadzić jakiś plan naprawczy, choć akurat mi się wydaje to bardzo kuriozalne, iż prezydent wcina się do spraw klubowych. Oczywiście prezydent może, prezydenci miast są wielkimi kibicami, jak również inni politycy, choć mi się wydaje, że akurat sprawami stricte sportowymi powinni zajmować się ludzie ku temu, że tak powiem, kompetentni. No, drużynę przejął Piotr Tworek. Pierwszy mecz Śląskowi pod jego wodzą nie wyszedł najlepiej, gdyż było tam zero zero z Radomiakiem Radom. Też był niewykorzystany rzut karny przez Petra Schwarza i no, można delikatnie powiedzieć, że zbyt optymistycznie to nie wyglądało. Przyszedł mecz z Wisłą Płock, która traktuje swój stadion jak swoją własną twierdzę i dlatego wydaje się, że te zwycięstwo tam, jeszcze w takich okolicznościach, gdzie Fabian Piasecki, no właściwie bardzo nielubiany przez Jacka Magierę i troszeczkę można powiedzieć na siłę nawet wypychany z tej drużyny, daje zwycięstwo, to naprawdę może być kop na dalszą część sezonu. Do formy wydaje się też wracać Erik Exposito, czyli Hiszpan, najlepszy strzelec Śląska, i myślę, że po przepracowaniu dwóch tygodni tej przerwy reprezentacyjnej, którą teraz mamy, powinno być już też wszystko w porządku, choć akurat myślę, że jeżeli patrzymy na grę Śląska, to myślę, że Śląsk akurat będzie walczył do, o utrzymanie do ostatniej serii gier, gdyż no jednak mimo wszystko prezentuje się gorzej niż poznańska Warta i myślę, że tutaj akurat utrzymanie w przypadku wojskowych z Wrocławia nie będzie formalnością. Następną drużyną, do której sobie przejdziemy, jest Jagiellonia Białystok. Jagiellonia Białystok, której ja osobiście kibicuję, więc pewnie temu klubowi siłą rzeczy poświęcę więcej czasu w tym odcinku. No Jagiellonia, Jagiellonia, którą po, w trakcie przerwy między rundą jesienną a wiosenną przejął trener Piotr Nowak, który no bardzo, powiem tak, bardzo ładnie układał kapsle w kanale sportowym i naprawdę wyglądało to na kapslach, że tak powiem, bardzo, bardzo sensownie. No jednak kiedy przyszło co do czego, no seria Jagiellonii, delikatnie mówiąc, do najlepszych nie należy. Jest jedno zwycięstwo, trzy remisy i dwie porażki, co w siedmiu meczach daje średnią punktową zero dziewięćdziesiąt i to jest najgorsza seria wśród trenerów Jagiellonii Białystok, którzy pracowali w Ekstraklasie, więc tutaj trener Piotr Nowak no nie ma się <laughs> za bardzo czym chwalić. No naprawdę tutaj no naprawdę utrzymanie miało być formalnością, a wychodzi na to, że Jagiellonia do ostatniej kolejki będzie się biła o to, by pozostać w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie i tutaj do akcji, można powiedzieć, ruszył też dyrektor sportowy mm, Łukasz Masłowski, który też próbując, że tak powiem, ratować troszeczkę skórę dla Piotra Nowaka, postanowił troszeczkę mu pomóc, sprowadzając nowych piłkarzy. I tak do klubu dołączyli tacy piłkarze jak Santos, czyli pił-, piłkarz z Ukrainy, z tego co tutaj dobrze pamiętam. Zaraz też dokładnie przytoczę jego nazwisko. Diego Santos. Diego Santos, piłkarz, który dołączył z Kołkosa Kowlinka, czyli klubu z Ukrainy. Wcześniej był znany też z występów na Białorusi, więc akurat klimaty wschodnioeuropejskie zna dość dobrze, więc myślę, że gra P K O Bank Polski Ekstraklasie nie będzie dla niego jakimś dużym wyzwaniem, bo tak jak mówię, wyższy, powiem, że uroki wschodnioeuropejskiego futbolu zna już. Pierwszy mecz z Lechem Poznań był prognostykiem czegoś dobrego, choć Piotr Nowak nie wystawił go na jego optymalnej pozycji, czyli na skrzydle, był w dziewiątką, no i miał nawet jedną sytuację, no której jednak nie był w stanie wykorzystać. Jagiellonia poniosła porażkę trzy do zera. W ostatnich dniach przybył do Jagiellonii też Mark Gual, piłkarz ukraińskiego Dnipro jeden, czyli takiego spadkobiercy Dnipro Dniepropietrowsk. Jest to dziewiątka, dziewiątka, której bardzo, bardzo brakuje Jagiellonii Białystok, bo jak sobie spojrzymy Jakimi napastnikami tak naprawdę Jagiellonia dysponuje, no to, to jest no, obraz nędzy i rozpaczy, mówiąc wprost, bo jest Andrzej Trubeha, który w nastu meczach w Ekstraklasie nie strzelił ani jednego gola. Jest też Michał Żyrono, który powiedzmy sobie szczerze, wirtuozem ataku też nie jest, do tego ma też problemy, że tak powiem, pokowidowe, bo bardzo ciężko przeszedł kowida i tutaj oczywiście Michałowi życzę szybkiego powrotu do zdrowia. No i jest Filip Piszczek, który kompletnie nie był w stanie się wpasować do Jagiellonii po transferze z Cracovii. Jest też Bartosz Bida, który wróci po urazie, po przerwie reprezentacyjnej, którą teraz mamy. No i na tym Piotr Nowak może opierać jakieś swoje nadzieje, że ta kadra, która będzie po przerwie reprezentacyjnej, będzie szersza, bo tak jak powiedziałem, na razie zbyt kolorowo to nie wygląda i myślę, że jak Jagiellonia przegra najbliższy mecz z Zagłębiem Lubin i ten mecz może naprawdę przystwarzać ludzi ból oczu, ból zębów, ból wszystkiego, co może boleć, i jeżeli ten wynik nie będzie po myśli Jagiellonii, Jagiellonia osunie się jeszcze o jedno miejsce, na miejsce piętnaste, to myślę, że ze średnią punktową poniżej zero przecinek dziewięć, to myślę, że Łukasz Masłowski wraz z prezesem Pertkiewiczem mogą nawet zastanawiać się, mimo nie najlepszej kondycji finansowej Jagiellonii, nad zwolnieniem Piotra Nowaka, no bo to miała być świeżość, miał być taki luz w tej grze w Jagiellonii, też miały być morale dużo lepsze. No a tutaj no widać jednak, że Piotr Nowak no nie radzi z tym sobie nadzwyczajnie dobrze. Do tego też niektórych kibiców mogą irytować jego występy, że tak powiem, telewizyjne poza w Warszawie. No wiadomo, studio Ligi Mistrzów w środę, wczoraj też był ekspertem w me- podczas meczu reprezentacji Polski ze Szkocją zremisowanym jeden jeden, choć ja osobiście uważam, że jak jest się trenerem pracującym no, na najwyższym polskim poziomie, to jednak wszelkie, że tak powiem, aktywności poza powinny, no mówiąc wprost, nie istnieć, ale to wiadomo, to nie ja podejmuję decyzję, to zapewne jest umówione w klubie i takie decyzje podejmuje Piotr Nowak, że tak powiem, z daleko rozumianym zarządem i zobaczymy, co się wydarzy. No, Pozostaje mieć nadzieję dla kibiców z Białegostoku, że ta przerwa reprezentacyjna i powrót kontuzjowanych piłkarzy da jakiegoś takiego kopa, który sprawi, że uda się doszusować do, tych, do spokojnego utrzymania, bo spokojne utrzymanie, jak wiemy, daje gdzieś około trzydzieści pięć trzydzieści sześć punktów, więc mecz z Zagłębiem, o którym też zaraz powiem, będzie niezwykle istotny dla końcowego układu, jaki mamy w tabeli P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Dobrze, przechodzimy sobie do następnego zespołu. Teraz powiem właśnie o wspomnianym Zagłębiu Lubin. Zagłębie Lubin, które też przejął w zimę Piotr Stokowiec. Piotr Stokowiec, który dokonał też solidnego czyszczenia szatni, gdyż pozbył się obrońców grających jak parodyści, czyli takich jak Jan Soler czy Lorenzo Simic, no, który, i Aleksander Pantić, którzy raczej nie dodawali zespołowi jakości, tylko kibice z Zagłębia mogli sobie wyrywać włosy z głowy, patrząc na to, jak ci zawodnicy, no brzydko mówiąc, pokracznie się prezentują i popełniają głupie błędy, łapią żółte, czer- żółte i czerwone kartki. No to się naprawdę no, z tymi obrońcami nie mogło udać. Dokonano też do naprawdę dobrych transferów, bo jest czy Sekić z Czarnogóry, jest Bartosz Kopacz i powiem szczerze, że to nie wygląda jakoś dużo lepiej, bo mimo tych wzmocnień bilans bramkowy Zagłębia też nie wygląda jakoś porywająco, dlatego że jest, wynosi on dwadzieścia siedem do czterdziestu sześciu, więc nie jest to jakiś wynik, który by, że tak powiem, na kolana posyłał wszystkich kibiców, ale tutaj jeżeli mo- można mówić o optymizmie, to jest też, są też wprowadzani młodzi, tacy jak Bieszczad, ta, Szysz też strzela trochę tych bramek, więc tutaj powodów do optymizmu jest troszeczkę więcej, choć punkty o tym do końca nie świadczą. Też dobry start miał Martin Doleżal, który oczywiście, jak to bywa często w Zagłębiu, w debiucie strzelił bramkę, potem no kompletnie się zaciął i jak każdy napastnik Zagłębia, który tu przychodził, no jakoś nie potrafi się wstrzelić ten kwadracik i te bramki dla Zagłębia nie padają. I tak jak mówię, dla Lubinian też będzie bardzo ważny, wręcz, wręcz kluczowy mecz, ten, który odbędzie się w niedzielę trzeciego kwietnia o piętnastej z Jagiellonią, bo drużyna, która ten mecz przegra, bezpośrednio wmiesza się, że tak powiem, w walkę o utrzymanie, a myślę, że i remis nikogo nie będzie satysfakcjonował, dlatego że to będzie wtedy coś takiego na zasadzie, że nie ma nikogo zadowolonego, nie ma nikogo martwego, jest tylko tak naprawdę dwóch rannych, więc no zobaczymy, co z tego Zagłębia wyjdzie. No myślę, że kibice co do Piotra Stokowca też mieli no większe oczekiwania, tak jak i kibice Jagiellonii do Piotra Nowaka, no jednak nie wychodzi i myślę, że dla tych dwóch panów ten mecz będzie taką weryfikacją, który, no, który będzie miał większe szanse na pozostanie na przyszły sezon w P K O Bank Polskiej Ekstraklasie. No i przechodzimy do strefy czerwonej. Strefa czerwona już jest bezpośrednio zagrożona relegacją z P K O Bank Polskiej Ekstraklasy i na szesnastym miejscu mamy krakowską Wisłę. Krakowską Wisłę przejętą przez byłego selekcjonera kadry narodowej Jerzego Brzęczka. No i wejście, mówiąc, że wejście nie jest za dobre, to tak jak nic nie powiedzieć. Średnia punktowa jeszcze gorsza niż u Piotra Nowaka, bo wynosząca druzgocące zero sześćdziesiąt, no to jest no katastrofa w siedmiu meczach, nie przekroczyć nawet no jednego punkta na mecz, to naprawdę może no przytwarzać o katastrofę i wyrywanie włosów z głowy kibiców Wisły. No pocieszeniem na pewno może być fakt, że już tych y, najcięższych rywali mają za sobą i teraz terminarz już będzie tylko łatwiejszy, choć wiadomo, jesteśmy w Ekstraklasie i jak tu się wydaje, że coś już może być łatwiej, przychodzi nieprzyjemna niespodzianka i starcie z rzeczywistością, która <laughs> nie no, często bywa no, w Ekstraklasie bardzo zaskakująca i niezbyt ciekawa. No tutaj na pewno też powiedzmy sobie szczerze, że projekt Wisły Kraków jest czymś dziwnym, bo zatrudniamy Adriana Gulę, który, jak to wiadomo, miał być trenerem na lata i a wytrzymał do y, drugiego meczu rundy wiosennej, no co jest y, dość zaskakujące. Był też dyrektor Tomasz Pasieczny, który latami miał budować ten projekt, a po wyborze Jerzego Brzęczka na trenera gdzieś tam został odsunięty i już dzisiaj nie jest pracownikiem Wisły i tak naprawdę nie wiadomo, kto tą funkcję teraz piastuje, czy jest to Dawid Błaszczykowski, czy jest to Jakub Błaszczykowski, czy może Jerzy Brzęczek łączy funkcję y, trenera i dyrektora sportowego też w tle pojawiają się dziwne wpisy właściciela Jarosława Królewskiego i to na pewno gdzieś tam nie utrudnia piłkarzom i Brzęczkowi życia. No i na pewno powiem tak, no spadek takiej marki jak Wisła Kraków byłby na pewno zaskoczeniem, choć patrząc na ostatnie poczynania mm, zarządzających klubem spod Wawelu, na pewno nie będzie to spadek niezasłużony, bo tak jak mówię, mi się wydaje, że po pierwsze Adrian Gula nie dostał piłkarzy pasujących do stylu, jaki preferuje, po drugie Tomasz Pasieczny no nie dostał czasu na zbudowanie tego projektu, że tak powiem, pod swoją modłę i tak naprawdę teraz wjeżdża Jerzy Brzęczek na białym koniu do środowiska, które no jest mu bardzo przyjazne, przyjaźnie nastawione i myślę, że bardziej przyjaznego środowiska w polskiej piłce Jerzy Brzęczek już nie znajdzie, bo w żadnym innym klubie nie będzie miał takiego komfortu, że będzie miał nad sobą dwóch swoich siostrzeńców. Oczywiście tutaj nikomu nie zarzucam nepotyzmu, tylko mówię, że no na, na pewno będzie troszeczkę łatwiej. Kibice też są dość przychylnie nastawieni do Jerzego Brzęczka i zobaczymy. No ten, to też będzie weryfikacją dla byłego selekcjonera po prostu jaki jest stan jego warsztatu, jakim naprawdę jest trenerem, bo jeżeli utrzyma tą Wisłę, to naprawdę dla niego no, zdejmę czapkę z głowy, bo to jest naprawdę trudne zadanie przejąć drużynę po kimś innym, nie mieć wpływu za dużego na transfery i jeszcze o tą drużynę wyciągnąć. Pojawił się też Leszek Dyja, więc trener od przygotowania fizycznego, więc zobaczymy, jak ta Wisła będzie mm, po tej przerwie wyglądała, choć na dzień dzisiejszy uważam, że to akurat no, ona ma jedne z większych szans, żeby z ligą się pożegnać, a wtedy no los Wisły może no, zostać pogrzebany, bo nie wiadomo, czy ratownicy, którzy przybyli na ratunek Wiśle po nieudanych interesach z Wanną Lee i innych różnych dziwnych rzeczach będą jeszcze mieli wolę, by ten klub w pierwszej lidze utrzymywać. Przechodzimy do Górnika Łęczna. Górnika Łęczna, który miał bardzo udaną końcówkę jesieni. Podopieczni Kamila Kieresia potrafili wygrać cztery mecze z rzędu, jednak coś się tam na wiosnę posypało. Przybyli też obrońcy tacy jak Gerson i Jonathan Deamo. Jonathan Deamo, który na marginesie nie przeszedł testów medycznych w Jagiellonii Białystok, więc to też jest ciekawe, jakim cudem on te testy przeszedł w Łęcznej. Cóż, może na niektóre fakty troszeczkę przymknięto, że tak powiem, oko i Jonathan Deamo mógł się znaleźć w kadrze, choć ostatni jego występ, który oglądałem, pokazuje, że jest piłkarzem z dużymi zaległościami, gdzie tutaj yy, wyglądało to, że po prostu nie jest przygotowany, a mówiło się, że po prostu ma zaległości treningowe, też COVID go nie oszczędził, więc naprawdę nie wyglądało to najlepiej. Gerson, Gerson, który, którego pamiętamy z Lechii Gdańsk, był też gdzieś później w Azji, troszeczkę też widać było, że no nie jest w stu procentach przygotowany do gry. No i to troszeczkę wygląda jak troszeczkę jak takie łatanie tej obrony zawodnikami, którzy niekoniecznie na już wniosą jakość, choć oczywiście Kamil Kiereś pokazał, że no, na warunki takiego klubu jak Górnik Łęczna jest fachowcem. Tutaj mogą kibice Górników opierać swoje nadzieje na takich piłkarzach jak Lokilo, jak Bartosz Śpiączka, że wbiją kilka bramek. Na pewno istotnym będzie mecz chyba w trzeciej kolejce od końca, czyli z Bruk-Betem Termalica, gdzie będzie to mecz o tak zwane nawet nie sześć, a dziewięć punktów i kto ten mecz przegra, będzie mógł się raczej pożegnać z P K O Bank Polski Ekstraklasą, choć uważam akurat, że Łęcznianie, jak się postarają i Śpiączka, i Lokilo będą w formie optymalnej, to jeszcze jakieś szanse na utrzymanie tutaj oczywiście są. Ostatnim zespołem, jaki omówimy, jest Bruk-Bet Termalica Nieciecza. Bruk-Bet Termalica Nieciecza, który no naprawdę robił, no, przepraszam, paniczne transfery po powrocie do P K O Bank Polskiej Ekstraklasy, transfery po już nawet po zamknięciu okienka transferowego i to troszeczkę wygląda taka ala łapanka piłkarza ala Zagłębie Sosnowiec. Wiemy, że doradcą tam został, doradcą dyrektora sportowego został Artur Płatek, czyli człowiek, który no, odrzucił, mówiąc wprost, propozycję Jagiellonii Białystok, by zostać dyrektorem, no ale tutaj już nie będziemy wnikać w powody jego decyzji. Pojawili się tacy piłkarze jak chociażby Roland Varga, który no, w kadrze Termaliki nawet się nie pojawił od swojego przyjścia, choć trzeba sobie powiedzieć, że forma Bruk-Betu na wiosnę nie jest najgorsza, dlatego że solidnie punktują, wygrane z takimi zespołami jak Jagiellonia czy Cracovia dają jakieś powody do optymizmu. dwadzieścia trzy punkty, tak naprawdę Pięć punktów straty do bezpiecznej strefy to nie jest jakoś dużo. Podopieczni Radosława Latala po prostu preferują futbol prosty i bez fajerwerków, no że tak powiem, byle do bramki i to może się udać, więc chyba sobie tą drużyną zamkniemy ten odcinek Ekstraklasy Podcast. Oczywiście też przypominam, że wczorajszy mecz Polski ze Szkocją zakończył się wynikiem jeden do jednego. Okupiony też został kilkoma kontuzjami, gdyż ze Szwecją na pewno nie zagra Krzysztof Piątek, Bartosz Salamon, występ Arkadiusza Milika stoi pod znakiem zapytania. Ja zapraszam już na odcinek po meczu barażowym. Ekstraklasa Podcast, no że tak powiem, trzyma rękę na pulsie. Do zobaczenia.